Witam Państwa.
Trenerze, bardzo proszę o krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania, które no, było ważne dla obu drużyn.
No tak, <clears throat> spotkanie miało swoją rangę. Wiedzieliśmy też, o co tutaj zespół gospodarzy dzisiaj walczy, o co my walczymy. I wydaje mi się, że było to widać w przeciągu tych dziewięćdziesięciu, nawet dziewięćdziesięciu siedmiu minut, bo tyle tam sędzia doliczył. Natomiast uważam tak, że mecz otwarty, jedna i druga drużyna chciała wygrać, także my tu przyjechaliśmy nie po remis, tylko po zwycięstwo, które, które, które wywozimy stąd. Jedna drużyna i druga chciała wygrać, był to mecz otwarty, widowiskowy, sporo akcji i tak powiem szczerze, że pomimo, że Arka przegrała, to, to już nie pamiętam, żeby tutaj rywal stworzył z nami tyle sytuacji, bo mieliśmy troszeczkę w tym meczu szczęścia. Oczywiście wygraliśmy i z tego jesteśmy najbardziej zadowoleni, natomiast wydaje mi się też, że Arka miała swoje sytuacje i trochę nam wreszcie szczęście dopisało, bo w tych wcześniejszych meczach graliśmy też bardzo dobrze, w których zgubiliśmy punkty, a, a gdzieś nie mieliśmy tego szczęścia. Także tutaj, tutaj na pewno na plus dla Arki to, że sporo tych sytuacji stworzyła. Tak jak myślałem, że pierwsza bramka jest w stanie ustawić mecz, bo, bo jeżeli strzela się jako pierwszy bramkę na wyjeździe, to, to wiadomo, że przeciwnik troszeczkę się odkrywa, musi więcej angażować zawodników do ofensywy. No i tak się stało, że gdzieś tam drugą bramkę strzeliliśmy, jeszcze potem wpadła trzecia ze spalonego, nieuznana, ale, ale, ale też zespół gospodarzy dążył do samego końca, żeby, żeby gdzieś tutaj doprowadzić przynajmniej do, do remisu. Natomiast wydaje mi się, że momentami byliśmy zespołem dojrzałym, mądrze grającym, szczególnie na takim trudnym terenie tutaj i, i zasłużenie gdzieś wywozimy tutaj trzy punkty. Yy, natomiast bardzo się cieszymy, radość jest duża, bo, bo też nam udało się w tej chwili przeskoczyć na pierwsze miejsce. Mamy jeszcze mecz u siebie yy, i potrzebujemy po prostu punktu do, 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 do awansu i jest euforia, natomiast oczywiście dopóki piłka jest w grze, wszystko może się zdarzyć, musimy być do samego końca skoncentrowani i, i no, zrobić ten upragniony awans, yy, to, o czym cały czas mówimy. Co jeszcze? No, dziękuję chłopakom, bo naprawdę bardzo duże zaangażowanie dzisiaj w meczu. Widać, że bardzo chcieli, e, dużo z siebie dali. E, teraz mamy cały tydzień gdzieś tam przygotowania do meczu z Koroną Kielce i miejmy nadzieję, że albo jutro, albo za parę dni będziemy cieszyli się z tego awansu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jest z nami trener Arki Gdynia, Dariusz Marzec. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
Wiemy, że dla obydwu zespołów był to bardzo ważny mecz.
Nam się nie udało, Radomiakowi wypada życzyć powodzenia i gratulować, bo praktycznie wywalczył sobie tą ekstraklasę, a my musimy się jeszcze napocić i mam nadzieję, że zrobimy to, co sobie założyliśmy.
No właśnie, w tej chwili jest kwestia tych potencjalnych miejsc przed spotkaniami barażowymi i od jutrzejszego meczu Odry z Tychami także zależy, czy w ostatniej kolejce tą stawką może być jeszcze trzecie miejsce.
No do końca tutaj, tak jak powiedziałem, jeszcze coś będzie się działo, to już nie jest zależne od nas. Od nas teraz, co my mamy w swoich głowach, nogach, co od nas zależy. No to, żeby ostatni mecz też walczyć o trzy punkty i żeby go wygrać, a wtedy tabela ułoży się jak się ułoży.
Jedno pytanie przyszło, Mateusz Hawrot, meczyki kropka p l. Jak ocenia pan sędziowanie w dzisiejszym meczu? Że można było odnieść wrażenie, taka sugestia dziennikarza, że wiele decyzji sędziego było kontrowersyjnych, natomiast nie sugeruje w stronę.
Nie chcę się tu nie chcę się tu skupiać, mecz sobie obejrzymy, będziemy analizowali. Przegraliśmy ten mecz, musimy to wziąć na klatę, ale przede wszystkim musimy być mocni, bo wiemy, ile roboty przed nami i na tym się musimy skupiać.